Witajcie kochani, dzisiaj witam Was z tunelu foliowego. Chcę Wam pokazać, tak wyglądają moje pomidory wysadzone dwa tygodnie temu. I tutaj już bardzo ładnie można pokazać kilka rzeczy, co powinniśmy z nimi zrobić. I może zacznę od kwiata. Tu pojawiają się powoli kwiaty. I ten jeden jest dużo większy od całej reszty. W drugim widzę, wygląda to podobnie. To będą kwiaty staśmione, czyli kilka kwiatów połączone w jedno. Ja od razu tych kwiatów się pozbywam. Dlaczego? Bo ta roślina będzie bardzo się skupiała teraz na tym kwiatu, na tym kwiatku, żeby wytworzyć z niego duży owoc, zamiast rozrastać się i skupiać już na normalnej wielkości dodanej odmiany tego owocu. I tutaj Wam pokażę, bo mam pręt. On nie jest wysoki, ma około metra i na pewno nie wystarczy do końca wzrostu tego pomidora. Ale dlaczego tak zrobiłam? W tamtym roku miałam normalnie pociągnięte po sznurku. Niestety te pomidory i tak się przeginały w różne strony. I później było mi ciężko zbierać, ciężko było obrywać wilki. I tutaj e, wolę na początku przywiązywać do pręta, do jakiegoś palika, żeby one w miarę prosto, sztywno się trzymały, a potem sobie tutaj podwiążę jeszcze sznurkiem do, e, do tej rurki. Więc jeżeli tutaj już będą na sztywno prowadzone, to potem już do góry będę przywiązywać e, kolejne pomidory. W tym roku wysadzam po dwa pomidory do jednego palika. Dlaczego też tak robię? Ta szklarnia, właściwie ten tunel foliowy, ma podwyższone grządki. I one są tutaj na, wysok- na szerokość e, około chyba osiemdziesiąt centymetrów. I na dwa rzędy jest za mało, żeby sadzić na zmianę, że jeden tu, tu, tu i tak wiecie, po zygzaku. Też mi się nie sprawdziło w tamtym sezonie, dlatego że tu na pierwszy krzak jest za nisko. Bo gdyby grządka była równo z ziemią, no to ta wysokość by była jeszcze ok. Ale przez to, że ta grządka ma ponad czterdzieści centymetrów wysokości, no niestety ten pomidor tu nie ma się gdzie rozrastać. Więc pomyślałam, że skoro robię na takiej szerokości tylko jeden rząd, to do jednego palika robię po dwa pomidory. One będą prowadzone na jeden pęd, więc myślę, że to może się sprawdzić. Kolejna rzecz. Ja ich nie ruszałam przez te dwa tygodnie. Patrzcie, co się dzieje. No oprócz tych trawy, które trzeba powyrywać, to te pierwsze liście, one już są brzydkie. Tu mają jakieś niedobory, mają e, zimne noce za sobą. No i stykają się z podłożem, a nie powinny, ponieważ łatwiej wtedy łapią choroby grzybowe, choroby odglebowe. One nam są zupełnie niepotrzebne. Ja tu teraz tak wypatruję, bo o, to jest jedna odmiana i ta sama, tych dwóch. I tu mamy Orange Accordion. To jest dość duży pomidor, więc będę prowadziła go na pewno na jeden pęd. I teraz te wszystkie liście, ja się ich pozbędę, tak? One nie chcą się teraz odłamać, więc ja nie będę szarpać, żeby nie uszkodzić, ale wezmę później sekator i to odetnę. Ale patrzcie, ile jest wilków. Na tym bardzo ładnie będzie widać. Gdzie główny pęd i z pomiędzy każdego liścia wyrasta wilk, czyli pęd boczny, pęd boczny, który jest nam niepotrzebny, bo gdybyśmy puścili pomidora na te wszystkie pędy boczne, zrobiłby nam się wielki krzak, busz, a dał mało owoców. Małych owoców. Mało i małych. Dlatego te wilki łatwo się pozbyć. One robią pstryk, pstryk i nie ma. Jeżeli czujemy jakiś opór przed tym, że on się nie chce złamać, to proponuję jednak wziąć sekator i usuwać to sekatorem. Także tutaj już mamy co robić. Patrzcie, ile tego jest. O, i widzicie, szarpnęłam i zrobiłam no, szkodę dla tego pomidorka, ale to myślę, że tutaj nie zaszkodzi. Oby, oby, że to szybciutko się zabliźni, ale no nie róbmy tego, naprawdę uważajmy. Ja tu widzicie, jedną ręką nie, nie skupiłam się, chciałam szybko i to tak wyszło. Tu są też malutkie. To wszystko już do samego końca obrywam. No i mówię, zaraz tutaj, o, tu ten ładnie poszedł listek, tutaj ciach, no i tamten jeszcze dotyka, też go się pozbywam.
I chyba nawet tego się już pozbędę, bo on też dotyka tutaj. O, widzicie? Robi się przestrzeń. Ewidentnie jest prowadzony na jeden pęd. I teraz będę przywiązywać. I teraz tak całą szklarnię będę robić. W drugim tunelu foliowym będzie troszkę inaczej, bo tam już musi być niestety od początku podwiązywane na sznurek do sufitu tunelu. No to co? Do roboty. Chciałam jeszcze Wam pokazać, zobaczcie, liść taki. On jest poparzony od słońca i tak naprawdę on już tutaj nie jest potrzebny. Dlatego ja go usuwam. I teraz trzeba mieć wyczucie i przemyśleć sprawę, ponieważ liście są potrzebne do fotosyntezy, żeby ten krzak się rozrastał prawidłowo. Z drugiej strony, jeżeli te pierwsze liście robią się brzydkie, nie bójmy się ich oberwać, bo one będą się robić brzydkie i będziemy je usuwać, ale z biegiem czasu. Też różni ogrodnicy różnie robią. Jedni usuwają, tak jak ja, ale dopiero kiedy zawiąże się pierwsze grono, pozbywam się, ono się zawiąże i podrośnie. Te pomidorki już będą całkiem duże, nawet ten pierwszy, żeby już, wiecie, się tak zapalił. To wtedy pozbywam się od tego grona w dół liści. I z każdym kolejnym gronem właśnie tak robię. Dlatego teraz usuwam tylko i wyłącznie te, które już były zniszczone, brzydkie, popalone, z niedoborami, żeby one tutaj nie robiły sztucznego tłumu, ale całą resztę zostawiam. Druga sprawa. Usuwam pędy, bo chcę prowadzić je na jeden pęd. I teraz mamy taką sytuację. Ten pomidor wypuścił tutaj grono, ale tutaj się rozwidlił tak, że to nie jest, nie wygląda jak wilk. I to się zdarza dość często. Tu to samo. To jest ta sama odmiana. Ona się nazywa Jeff Davis. I ja ją miałam w tamtym roku. Ona ma bardzo duże owoce, pyszne, po prostu jest genialna. I on jest wysoko rosnący. Jeszcze przed chwilą sprawdzałam, żeby się przekonać. I ten pomidor zachowuje się jakby jak pomidor samokończący, że on rośnie tam do metr pięćdziesiąt i kończy swój wzrost. Ale sprawdzałam przed chwilą i no ta odmiana jest wysoko rosnąca, więc tutaj tego nie wyrwę. Nie usunę, ponieważ to yy, widać, że to jest jedna łodyga. Nie będę ryzykować. W tym wydarzyło się to samo. No zobaczymy.
Widzę niestety takie rzeczy też w drugiej odmianie. I też sprawdzałam, czekajcie, pójdziemy do niej. Też jest wysoko rosnąca odmiana, a też tu się rozwidlił. Czekajcie, to nie ten. O, gdzie to jeszcze było? Tutaj. Tu mam to samo. Widzicie? On się rozwidlił z, razem z pędem, raz, razem z kwiatostanem. No czasami się tak dziwnie zachowują i wtedy już no nie kombinuję. Niech idzie na dwa pędy. Najwyżej będzie większy burz, ale sobie damy radę. W tamtym roku też się tak zdarzało. A patrzcie, jak już ładnie zaczyna kwitnąć.